Cześć, tu Piotrek z SoftwareGardenDev. Moi drodzy, mamy dzisiaj piątek 13 marca. Sytuacja niestety wszyscy wiemy jaka jest, jest przykra i tego nie będę wam tutaj streszczał, bo prawdopodobnie macie dostęp do informacji, nie ma powodu ani sensu, żebym ja to powielał. Natomiast zauważyłem w Polskiej Rzeczpospolitej Internetowej cały wysyp wszelkiej maści ogłoszeń, różnych ofert od domorosłych coachów albo coachów mających jakieś 3-godzinne szkolenie online, że teraz nauczą was pracy zdalnej. Albo teraz nadszedł taki czas, że wszyscy musimy pracować zdalnie, że praca zdalna to jest to, co nas czeka i w ogóle praca zdalna z pracą zdalną, o pracą zdalna, odmieniają to wszyscy przez wszystkie przypadki. Oczywiście tam, że whisky będziemy sobie pili i tak dalej i różne tego rodzaju historie, że pracowników trzeba kontrolować. Moi drodzy, pracuję zdalnie od ponad 8 lat. Jeżeli chcecie zasięgnąć porady, jak zorganizować pracę zdalną, jak to powinno wyglądać, na czym się skupić, to powinniście moim zdaniem przede wszystkim zapytać kogoś, kto ma trochę doświadczenia, kto trochę w ten sposób przepracował, a nie jest ogólnie coachem od wszystkiego i od niczego i teraz po prostu zwęszył krew i wszystkie rekiny biznesu po prostu rzucają się, bo trzeba wszędzie wprowadzić natychmiast pracę zdalną. I narosło wokół tego całego pojęcia, tego co się dzieje u nas przez ostatnie 2-3 dni naprawdę dużo mitów. Czuję się po prostu niejako w obowiązku parę z tych mitów no po prostu rozwalić, bo przeglądam to, co się dzieje w mediach społecznościowych i po prostu dzieje się dramat. Przede wszystkim taka podstawowa rzecz. To, co się będzie działo przez najbliższy czas, moi drodzy, to nie jest praca zdalna. To jest rozproszenie pracowników, że pracownicy muszą siedzieć u siebie po domach, że muszą stamtąd starać się ogarnąć rzeczy najlepiej, jak są w stanie. I firma oczywiście powinna im to umożliwić i tak dalej. Natomiast obawiam się, że skończy się to tym, że jak już mam nadzieję cała ta historia z koronawirusem przeminie, to wtedy wszyscy powiedzą, że a widzicie, to jest najlepszy przykład na to, że praca zdalna jest w ogóle kiepska, że to jest słaby pomysł i tak dalej i to nigdy nie działa. To, co teraz obserwujemy, to nie jest praca zdalna w rzeczywistych warunkach. To tak jakby ktoś wam powiedział, że słuchaj, wsiądźmy teraz do bombowca, wyobraźcie sobie, jest rok 1944, wsadzają was do bombowca, do jakiejś tam latającej fortecy i lecicie wykonać nalot dywanowy. Z góry walą w was Messerschmitty, z dołu walą was działa przeciwpancerne. Mam nadzieję, że szczęśliwie uda się wam wylądować. Już po całej misji ktoś wam powiedział, widzisz, i tak właśnie wygląda latanie samolotem.
A dobrze wiemy, że tak nie wygląda latanie samolotem pasażerskim. Co innego jest latać samolotem pasażerskim, a co innego jest latać bombowcem w czasie wojny. I musimy sobie zdać z tego sprawę, więc teraz tak naprawdę nie ma remote. Znaczy ci, którzy mieli wcześniej remote, te organizacje, te firmy, które mają pracę zdalną, to owszem, oni mają, ale nagłe zostawienie wielu biur, opróżnienie open space'ów i posadzenie ludzi w domach, to nie jest to, jak naprawdę wygląda praca zdalna. I kolejna rzecz, która tak widzę, że przebija się na różnych forach, w różnych formach dyskusji, to jakich narzędzi użyć, czy takie kamerki, czy śmakie kamerki, jakie tam oprogramowanie ma być wykorzystane. Moi drodzy, bycie zdalnym to jest przede wszystkim stan umysłu, a nie technologia. Technologia, narzędzie, owszem, należy dobrać odpowiednio, należy się starać, żeby nam odpowiednio służyły, żebyśmy my korzystali z narzędzi, a nie byli sługami narzędzi i tak dalej. Ale to nie chodzi w tej dyskusji przede wszystkim o technologię. To chodzi o sposób współpracy między ludźmi, chodzi o rozdzielanie zadań, o jakieś tam formy kontroli i tak dalej, i tak dalej. Kolejna rzecz. Żeby dobrze działała praca zdalna, to organizacja musi być zorientowana na pracę zdalną. Po angielsku to się mówi, że organizacja musi być remote first. Czyli wszystkie decyzje muszą być komunikowane tymi kanałami, które są bezpieczne, łagodne, przyjazne dla ludzi pracujących zdalnie. I jak słyszę takie pomysły, że teraz, prawda, szef w firmie musi być pewien, że ludzie rzeczywiście pracują, że się nie obijają i tak dalej, w związku z tym każdy będzie musiał przez 8 godzin mieć włączoną kamerkę i ta kamerka będzie musiała mu świecić w twarz, no to moi drodzy, to takie podejście z taką kontrolą to nie jest remote first, to jest po prostu co najwyżej rozproszenie pracowników po ich domach. I teraz wielu menadżerów, obawiam się, będzie musiało przejść szybki kurs doszkalający i wyciągnąć podstawowy elementarz, nie wiem, na przykład takie coś i dowiedzieć się, jaka jest różnica między czynnikami zewnętrznymi, czyli na przykład kontrolą, a czynnikami motywującymi, które powinny siedzieć wewnątrz ludzi, którzy pracują zdalnie, bo pracownika zdalnego nigdy nie da się na dobrą sprawę w całości kontrolować. Kolejna rzecz, tutaj bardzo popularna, że komunikacja, że asynchronicznie teraz wszystko robimy, a nie robimy nic synchronicznie. To nie jest tak, że praca zdalna to jest całkowicie pozbawiona komunikacji synchronicznej. Cały czas jest telefon, cały czas są jakieś wideokonferencje, cały czas można się wydzwonić, prawda, zrobić sobie jakieś podzielenie ekranu, screen sharing i tak dalej. Owszem, praca zdalna jest bardziej asynchroniczna, ale to nie jest tak, że całkowicie jesteście w stanie zastąpić, albo że będziecie prawdopodobnie w stanie zastąpić komunikację synchroniczną komunikacją asynchroniczną.
To tak moim zdaniem nie działa. Pewne rzeczy dobrze jest zrobić synchronicznie, natomiast trzeba oczywiście pamiętać, że wiele rzeczy trzeba będzie teraz zrobić asynchronicznie. Co Wam może w tym pomóc? Parę rad. Dzielcie sobie zadania na mniejsze. Naprawdę, łatwiej się żongluje zadaniami, jeśli te zadania są mniejsze. Niektórzy mówią zrobić 6 godzin na zadanie, nie mówią 4 godziny na zadanie i nie mówią zrobić jeszcze mniej. No, nie mam tutaj złotej reguły dla Was. Generalnie chodzi o to, żeby te zadania były rozsądnie małe. Co jest ważne w pracy zdalnej, to jest to, że będziecie musieli sobie samodzielnie aranżować czas. Bo nie wierzę w to, że nagle kierownictwo czy management dowolnego stopnia będzie w stanie każdemu zaaranżować czas. To my sami musimy o to zadbać, to jest nasza odpowiedzialność i temu właśnie służy podział tych zadań na mniejsze. I jest kolejna rzecz, też wynika z tej komunikacji. W związku z tym, że teraz komunikacja jest asynchroniczna, to nie wygląda jak do tej pory, że przeszliśmy się dwa pokoje dalej albo podeszliśmy do kogoś do biurka w open space i z kubkiem kawy w ręku i mówimy: słuchaj Jasiu, powiedz mi, jak zrobić coś tam, coś tam. Jasiu się odwraca na fotelu i nam mówi i my 3 minuty później szczęśliwi idziemy i wracamy, albo mamy, nie wiem, numer telefonu do klienta i tak dalej. Teraz czas na takie zapytania się naturalnie wydłuża. W związku z tym trzeba sobie te zadania trzeba sobie pomniejszyć, trzeba ich sobie trochę nakopcować, trzeba umieć samemu żonglować. Może Wam w tym pomóc szeroko rozumiana kanbanizacja, nie wiem, odpalcie sobie jakieś Trello, coś takiego, żeby to sympatycznie działało. Co Wam też może pomóc, to robienie sobie zrzutów, ja to nazywam zrzut stanu umysłu. Zanim odejdę od biurka, tutaj z mojej kanciapy, to sobie biorę na jakiejś karteluszce, zapisuję albo, nie wiem, w notatniku, który będzie świecił na środku ekranu, że jak przyjdę, odpalę maszynę i będę musiał pracować dalej, to od razu wiem, aha, to jest to miejsce, w którym skończyłem. Żeby tu sobie ułatwić ten czas ponownego wejścia w ten stan przepływu, w to flow, w ten stan najwyższej wydajności. Co Wam bardzo pomoże w czasie komunikacji, moim zdaniem, to dzielenie się ekranem. Kamerki moim zdaniem są przereklamowane, wierzcie mi, w wielu wypadkach wystarczy naprawdę mikrofon, słuchawki i jakieś dzielenie się ekranem. Nie wiem, wziąć sobie cośkolwiek, narysować w Paincie. Jeżeli macie nawet z tym problem, a macie kamerkę, nie ma sprawy wziąć sobie zwykłą kartkę, ołówek, flamaster, coś narysować. Pamiętajcie, że skoro nie mamy dostępu do takiej tablicy prawdziwej, a to jest chyba najwydajniejsza forma komunikacji, no to warto ją zastąpić czymkolwiek. Może jakiś produkt, nie będę tu niczego reklamował, który umożliwia taką tablicę zdalną, oczywiście jak najbardziej, dlaczego nie. Kolejna rzecz. Musicie zadbać o podstawę ergonomii.
Wierzcie mi, sytuacja taka, że wszyscy nagle musimy zostać w domach i zamiast, nie wiem, takiej sytuacji, że mama, tata i dzieci wychodzą na cały dzień, spotykamy się wieczorem, a tylko sobie wieczorem na Facebooka poprzeglądacie na laptopie, gdzieś na blacie kuchennym, to to się nie nadaje na dłuższą metę do pracy zdalnej, bo nie można siedzieć długi czas w kucki gdzieś przy jakiejś ławie, na kanapie, albo nie można siedzieć na taborecie chybotliwym bez oparcia i coś robić. Zadbajcie o minimum ergonomii, bo to się szybko może na was zemścić. O co też warto się zatroszczyć, to eliminacja rozpraszaczy. I nie chodzi o to, żeby sobie założyć jakieś super drogie słuchawki z wygłuszaniem na uszy, z blokowaniem dźwięku, tylko chodzi o to, że może wyłączyć telefon, może wyłączyć chat, chodzi o to, żeby przez jakiś czas wprowadzić się w ten stan skupienia. Może warto sobie poblokować różne strony, nie wiem, nie sprawdzać gorączkowo co 10 minut, czy już są nowe przypadki, czy coś zamknęli, czy otworzyli jakiś kolejną strefę, nie wiem, zakazaną, czy wprowadzili jakieś kontrole, coś takiego. Czasami pomaga na przykład odpalić sobie dwie przeglądarki. Jedna przeglądarka do pracy, druga do sprawdzania takich właśnie pierdółek, nie? I teraz tak. Jest jedna ważna rzecz. Pamiętajcie o tym, że praca zdalna nie nadaje się moim zdaniem dla każdej branży, nie nadaje się dla każdego człowieka. Niektórzy lepiej pracują w stadach, inni lepiej pracują oddzieleni od innych, na co dzień pracują w jakichś kanciapach. I moim zdaniem nie należy zaczynać od pracy zdalnej w ogóle w swojej karierze. Więc to jest przykry czas. No teraz nie mamy wyjścia, w zasadzie jesteśmy rzuceni na tę głęboką wodę i musimy spróbować. Oczywiście są ludzie, którzy normalnie też zawsze zaczynali od pracy zdalnej. Nie wiem, ludzie z jakimiś niepełnosprawnościami. No trudno codziennie jeździć na przykład na wózku elektrycznym, łatwiej robić to od siebie z domu. Ludzie, którzy muszą się kimś opiekować. Ja nie wiem, na przykład jakaś ciocia, powiedzmy, z wami mieszka i ma Alzheimera i trzeba ją pilnować. No to dla takich ludzi też jest może wygodniej pracować z domu od początku. Natomiast ja nigdy nie zalecałem juniorom pracy na dzień dobry, dlatego pracy zdalnej na dzień dobry oczywiście, pracy jak najbardziej. Warto mieć to na względzie, że o tych młodszych stażem pracowników trzeba się będzie trochę więcej zatroszczyć. I tutaj jest właśnie duże wyzwanie przed kierownictwem, żeby umieli przekształcić kontrolę zewnętrzną, te marchewki i kije, na motywację wewnętrzną, żeby ludzie byli w stanie jak najwięcej zadań robić nie w sposób algorytmiczny, tylko kreatywny, ale trzeba też zapewnić wsparcie dla tych ludzi, trzeba być otwartym na kontakt dla takich osób, trzeba im pomóc, bo trudno powiedzieć na zasadzie, że hej, teraz masz wziąć laptopa firmowego, siedzieć u siebie w kuchni przy blacie w swoim luksusowym mikroapartamencie 14-metrowym i masz być równie wydajny jak w biurze. No to się może po prostu nie da.
A już pomijam wszystkie kwestie typu tam aha, he, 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 siedzi się w domu, to można sobie tam, prawda, piwko zrobić, można sobie gotować obiad przez 5 godzin, można sobie gdzieś tam robić różne inne rzeczy. To tak do końca nie działa. Znaczy, inna sprawa jest taka, że skoro mamy większą organizację czasu i być może jesteśmy w stanie bardziej zwrócić uwagę na rezultaty zadań niż na kontrolę, o, siedział 8 godzin, kamerka mu świeciła w twarz, rzeczywiście wiemy, że siedział u nas i spędzał czas nad naszą pracą, nad naszymi zadaniami, to może lepiej właśnie się skupić na tym, że będziemy ludzi rozliczać za wyniki tych zadań, a w zamian za to pozwolić im bardziej zatroszczyć się o to, jak oni sobie to ustawią w tych blokach godzinowych i tak dalej. Wiecie, no nigdy nie wiadomo, kiedy w okolicy rzucą na przykład papier toaletowy i może ktoś o 14 będzie musiał zrobić sobie chwilę przerwy, żeby wyjść i coś nabyć. Przepraszam Was bardzo, że to jest nagrane tak dosyć prymitywnie i chałupniczo, ale no widzę, że jest taka nagląca potrzeba. I pamiętajcie, moi drodzy, to, co teraz obserwujemy, to nie jest normalna pracaZdalna. Proszę, żebyście sobie nie wyrabiali opinii na temat pracy zdalnej na podstawie tego, jak będą wyglądały wasze najbliższe tygodnie pod względem usiłowania bycia wydajnym, produktywnym, samoorganizującym się i tak dalej. Miejcie to na uwadze, nie dajcie się zwariować. Dużo zdrowia wszystkim. Dzięki.